Siedem produktów spożywczych bogatszych w wapń niż nabiał dla mocniejszych kości. Wiele osób uważa mleko za najlepsze źródło wapnia, ale czy wiesz, że istnieją produkty, które zawierają więcej tego minerału niż nabiał? Jeśli jesteś weganinem, nie tolerujesz laktozy lub po prostu szukasz innych źródeł wapnia, oto siedem produktów, które mogą Cię zaskoczyć. Są one nie tylko bogate w wapń, ale również dostarczają innych ważnych składników odżywczych, które wspierają zdrowie kości i całego organizmu. Pierwsze nasiona chia, zawartość wapnia sześćset trzydzieści jeden miligramów na sto gramów korzyści. Nasiona chia są bogate w wapń, błonnik, białko oraz kwasy tłuszczowe omega trzy. Ten superfood wspiera zdrowe kości i zęby, a ich żelowa konsystencja po namoczeniu poprawia trawienie i nawodnienie. Można je dodać do owsianki, koktajli czy deserów, takich jak pudding chia. Drugie migdały. Zawartość wapnia dwieście siedemdziesiąt cztery miligramy na sto gramów korzyści. Migdały to smaczna przekąska, bogata w wapń, magnez, witaminę E i zdrowe tłuszcze. Wspierają zdrowie serca i kości. Można je jeść na surowo, dodawać do sałatek, przygotowywać masło migdałowe lub mleko roślinne. Trzeci nasiona sezamu, zawartość wapnia dziewięćset siedemdziesiąt pięć miligramów na sto gramów. Korzyści. Sezam zawiera więcej wapnia niż mleko, a także magnez, fosfor i cynk, które wspierają zdrowie kości. Można go dodawać do pieczywa, sałatek lub przygotować pastę tahini. Sezam ma również właściwości przeciwzapalne i wspiera zdrowie serca. Czwarte sardynki z ośćmi. Zawartość wapnia trzysta miligramów na sto gramów. Korzyści. Sardynki są bogate w wapń, witaminę D oraz kwasy omega trzy. To doskonałe połączenie dla zdrowia kości i serca. Można je jeść prosto z puszki, dodawać do sałatek lub rozsmarować na krakersach. Sardynki to idealny wybór dla miłośników ryb, ponieważ wapń w ich ościach jest łatwo przyswajalny. Piąty tofu wzbogacone wapniem. Zawartość wapnia trzysta miligramów na sto gramów. Korzyści. Tofu, szczególnie wzbogacone wapniem, to doskonałe źródło białka roślinnego i wapnia. Jest niskokaloryczne i nie zawiera cholesterolu. Tofu jest niezwykle wszechstronne. Można je dodawać do sałatek, smażyć lub marynować. To idealna opcja dla wegan, aby wzmocnić kości i zapobiegać osteoporozie. Jak włączyć te produkty do diety? Wszystkie te produkty można łatwo dodać do codziennych posiłków. Są one świetnymi alternatywami dla osób, które nie spożywają nabiału, a ich regularne spożywanie wspiera zdrowe kości, zęby i ogólne funkcjonowanie organizmu. Wprowadzenie tych bogatych w wapń składników pomoże Ci utrzymać zdrowie kości i zaspokoić potrzeby organizmu, niezależnie od diety. Szósty jarmuż. Zawartość wapnia sto pięćdziesiąt miligramów na sto gramów korzyści.
Jarmuż, choć nie zawiera tyle wapnia, co inne produkty z listy, wyróżnia się wysoką biodostępnością wapnia, co oznacza, że jest on łatwo przyswajalny przez organizm. Jest również bogaty w witaminę K, która odgrywa kluczową rolę w metabolizmie kości i regulacji poziomu wapnia w organizmie. Jarmuż dostarcza także witamin A i C oraz antyoksydantów, które wspierają ogólne zdrowie. Można go spożywać na surowo w sałatkach, smażyć na patelni jako dodatek lub dodawać do koktajli. Jarmuż to doskonały sposób na zwiększenie spożycia wapnia i innych składników odżywczych wspierających zdrowie kości. Siódma. Kapusta włoska, Collard Greens. Zawartość wapnia dwieście trzydzieści dwa miligramy na sto gramów. Korzyści. Kapusta włoska, podobnie jak jarmuż, jest doskonałym źródłem łatwo przyswajalnego wapnia. Zawiera również witaminy C, A i K, które wspomagają zdrowie kości. Witamina K szczególnie poprawia gęstość kości i pomaga regulować poziom wapnia. Kapusta włoska jest wszechstronna. Można ją spożywać surową w sałatkach, gotowaną w zupach lub jako dodatek do potraw. Dzięki łagodnemu smakowi jest łatwa do przygotowania i doskonale wspiera zdrowie kości w diecie bez nabiału. Podsumowanie. W dzisiejszym zestawieniu omówiliśmy kluczowy temat zdrowia kości i alternatywne źródła wapnia dla osób nietolerujących laktozy, wegan oraz tych, którzy chcą unikać nabiału. Nasza lista produktów bogatszych w wapń niż mleko. Nasiona chia sześćset trzydzieści jeden miligramów na sto gramów. Superfood bogaty w wapń, omega trzy, błonnik i białko. Migdały dwieście siedemdziesiąt cztery miligramy na sto gramów. Smaczna przekąska z witaminą E, magnezem i zdrowymi tłuszczami. Nasiona sezamu dziewięćset siedemdziesiąt pięć miligramów na sto gramów. Niezrównane źródło wapnia i minerałów takich jak fosfor i cynk. Sardynki z ośćmi trzysta osiem miligramów na sto gramów. Bogate w wapń, witaminę D i kwasy omega trzy. Tofu wzbogacone wapniem trzysta miligramów na sto gramów. Idealny wybór dla wegan dostarczający białka i wapnia. Jarmuż sto pięćdziesiąt miligramów na sto gramów. Zielony superfood z łatwo przyswajalnym wapniem i witaminą K. Kapusta włoska dwieście trzydzieści dwa miligramy na sto gramów. Warzywo krzyżowe wspierające gęstość kości i regulację wapnia. Te produkty są doskonałymi alternatywami dla nabiału, dostarczającymi nie tylko wapnia, ale także innych składników odżywczych wspierających zdrowie kości, serca i całego organizmu. Regularne włączanie ich do diety pomoże Ci wzmocnić kości i poprawić ogólne zdrowie.